Okej. Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Warsaw Skyline. W jakże tej serii z Warsaw Sky Info oczywiście. E, nie no, takie gadania oczywiście, no wiadomo. Które zawsze jest takie same, ale dobrze. Dzisiaj postaram się, aby było inaczej. Troszeczkę, nie no, nie będzie inaczej, nie, nie umiem inaczej. No dobra, witam. No, witam. Z tej strony, z tej strony Warsaw Skyline. No i co, no to mi się wydaje, dzisiaj wam, o, bro, może wam powiem, o czym dzisiaj będę mówił. O Mennicy, o Mennicy Legacy Tower, Sparku i Sienna Towers. Spark, tak jak to powiedziałem w Warsaw Sky Info. E, dobrze, więc. No więc co? No więc zacznę. E, zacznę oczywiście od Mennicy Legacy Tower, tak. No więc, dobra, zaczynamy. Przy okazji zobaczę, jaki jest timing. Timing nie jest najgorszy. No, przynajmniej wstępnie trwa czterech minut. No to dobrze. Mennica Legacy Tower. Był taki jeden komentarz w sumie pod moim filmem, że informacje są w stylu może, na pewno, raczej, tak możliwe. Dlaczego mówię możliwe? Mówię tak z tego powodu i mówię tutaj przy Mennicy Legacy Tower, bo to jest pewien przykład, że nie wszystko w inwestycjach jest pewne. I po prostu nie chcę, żebyście się na przykład napalali, na przykład, ojejku, powiedzmy przykład, nie, Warsaw Spire ma mieć dwieście dwadzieścia metrów, to nagle ma mieć sto dziesięć. No co, mogło tak być? Znaczy, no teoretycznie to było prawie, że niemożliwe, ale no mogło być. No ale dobra. E, a więc, e, tutaj bez jakichś tam przedłużania i w ogóle, e, no, Mennica Legacy Tower, o czym wam mogę powiedzieć? Miał mieć sto trzydzieści metrów, a teraz ma mieć sto czterdzieści metrów. Miałem mieć sto dwadzieścia dwa metry do dachu mm, i sto trzydzieści metrów z anteną, czy tam czy an, z anteną, czy tam iglicą, nie no, strukturalne to miało być sto trzydzieści. Tutaj mamy sto czterdzieści metrów do dachu. Czy się, czy się, czy się z tego cieszę? Tak, cieszę się z tego powodu. Nieczęsto bywa może, że budynki idą w górę. E, natomiast tutaj, jak widzimy, Mennica Legacy Tower ma mieć sto czterdzieści metrów e, wysokości. To jest naprawdę według mnie dobra informacja. Dlaczego? E, informacja jest e, dobra, ponieważ, tak szczerze mówiąc, dla mnie sto dwadzieścia dwa metry w tym mniej, w tej lokalizacji, w jakiej jest Mennica Legacy Tower, wygl-, wyglądałoby tak nie o tyle co dziwnie, co po prostu tak mimo wszystko inaczej brzmi. sto czterdzieści metrów, sto dwadzieścia dwa metry. E, jak mówimy, no sto dwadzieścia dwa metry, no to co? Myślimy jaki wieżowiec, no żeby sobie szybko porównać. No Spectrum Tower. Ehm, to się nazywa Spectrum Tower? Chyba tak. Albo Intraco. Eee, a Ciągle te y. A jak myślimy sto czterdzieści metrów, no to co? No to Marriott albo coś w miarę podobnego do Warsaw Financial Center. Czyli już te jakby wyższy segment budynków, nazwijmy to, i to jest fajnie, że ma mieć sto czterdzieści metrów. I według mnie, jeżeli chodzi o tę wysokość, widzicie piętra trzydzieści cztery, jeżeli chodzi o tą wysokość, to wszystko, no tutaj za dużo chyba wypowiadać się nie, nie muszę, no, yy, ponieważ tutaj nie będę jakoś tam wam pięć minut mówił o jejku, dlaczego ta wysokość jest taka fajna. Yy, a więc tutaj macie wszystko oczywiście. Yy, w dwa tysiące szesnastym w październiku się zaczęła budowa. Yy, najpierw się zaczęła w marcu, coś tam nie wiem czy nie pykło, nie pamiętam, wtedy nie obserwowałem aż tak Mennicy Legacy Tower, wiedziałem, że się zaczyna, miała zaczynać w marcu dwa tysiące szesnastego, natomiast zauważyłem nagle, że jest zatwierdzona. No i nagle tak, okej, dobra, dobra, nie? Hmm, poczekamy pewnie chwilę na zaczęcie bud-, na zaczęcie budowy. Przeczytałem, że Warburg mają chyba wykonywać. Możliwe, że mają wykonywać Warburg, nie pamiętam, to jest informacja sprzed miesiąca. E, natomiast możemy tu się dowiedzieć, e, i pewnie to na, to na tym odcinku zrobię. No i zako-, no i zaczęło się w październiku, natomiast we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku ma się ukończyć. Miejmy nadzieję, że wyrobią się na ten dwa tysiące dziewiętnasty rok, bo zapowiada się nam, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku zostanie oddana masa, naprawdę bardzo duża ilość budynków. Będzie taki drugi dwa tysiące szesnasty rok. Zobaczcie sobie zresztą mm, na przykład na Skylinera, też chyba w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tak. Mam nadzieję, że mimo wszystko się rozpocznie Skyliner, yy, w dwa tysiące szesnastym roku i że się ukończy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, bo to jest bardzo fajna inwestycja. Ale o niej nie dzisiaj. O niej powiem, jak mianowicie będzie w budowie. Miejmy nadzieję, że będzie odcinek o Skylinerze, bo wtedy prawdopodobnie będzie w budowie. Natomiast przechodząc tutaj do Mennicy Legacy Tower i przede wszystkim o jej wyglądzie, bo to jest jej główny aspekt. Na to powinniśmy, szczerze mówiąc, patrzeć, e, według mnie. Na wizualizacjach, e, nie widzimy jakoś niby na pierwszy rzut oka czegoś, e, jak mamy na przykład wizualizację tą. No bo co, no bo budynek, nie? Dosyć charakterystyczny, ale wygląda tak nijak. Natomiast, e, szczerze mówiąc, jeżeli chodzi, mm, tutaj, jak się mu nie o tyle co przyjrzymy, e, przez chwilę patrzenia, e, możemy już zauważyć to, że ten budynek naprawdę wygląda bardzo dobrze, bardzo fajnie. Elewacja też bardzo różna, co mi się bardzo podoba. E, powoli jest odstawanie od tej elewacji typu Q dwa dwa. Mamy Q dwa dwa, mamy elewację, e, już innego typu. Q dwa dwa, taka gład, takie przed-, przedstawienie gładkiej elewacji. Warsaw Spire, przedstawienie troszeczkę takiej elewacji w niektórych miejscach odstającej, jakby nazwijmy to od głównego budynku, jakkolwiek to brzmi. E, Mamy przykład Złotej czterdzieści cztery elewacji naprawdę e, charakterystycznie, nazwijmy to e, nowoczesnej e, bardzo, e, takiej futurystycznej. Mamy elewację Marriotta, elewację taką, e, nazwijmy to z budynków rodem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. E, no, w sumie Marriott wtedy powstał, e, czy tam tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok. E, no to mniej więcej ele-, taka elewacja tego typu. E, no i mamy, e, elewację taką bardzo nowoczesną, jak na, e, takie tam, jak na tamte czasy, czyli w Intraco dwa mamy w Warszawie będziemy mieli naprawdę sporo bardzo ciekawych, e, elewacji, co jest fajne, nie musi tutaj wszystko do siebie według mnie już pasować w Warszawie, skoro, e, dla niektórych już wszystko jest takie różne, to fajnie jak są różne elewacje. I mi się właśnie to podoba, że Mennica Legacy Tower będzie pre-, prezentowała inną elewację. Mam nadzieję tylko, że ona wyjdzie przynajmniej tak jak jest na, tak jak jest na tych, e, wizualizacjach. Te panele są w sumie ciekawie ułożone, naprawdę dla mnie jest to, szczerze mówiąc, bardzo, e, fajnie wyglądające. Wyglądające. Miejmy nadzieję, że do, miejmy nadzieję, że udany, e, budynek, e, który się wybuduje bez żadnego problemu. E, jak widać tutaj, no nie wiem, czy są wiarygodne wizualizacje, miejmy nadzieję, że tak, byłoby to charakterystyczne. No nie może drugi spektrum, coś w ogóle drugi spektrum. Mhm, mhm, sprawdzam, tak, Spektrum Tower. Może nie o tyle co drugi spektrum, ale mimo wszystko zawsze coś. Naprawdę bardzo budynek, tak jak wam mówiłem, z elewacji mi się podoba. I już fajnie, sam fakt, że powstaje, to też fajne jest to, że tutaj nie mamy do czynienia z jednym i wyłącznie jednym budynkiem, tylko mamy mimo wszystko do czynienia z tutaj dwoma budynkami, co naprawdę przy dobrym wkomponowaniu, e, może wyglądać przyzwoicie, a nawet i bardzo fajnie. E, tutaj tak jak mamy na przykład na tej wizualizacji. E, no, jak wiadomo, tutaj elewacja według mnie na plus. E, tutaj jeżeli chodzi o plany, no to ja się na planach, y, nie będę za bardzo, y, z-, no, wypowiadał. E, jeżeli chodzi tutaj o te plany, jeż-, no tutaj nazwijmy to, jak to wszystko wygląda. Fajne jest takie coś, że no nawet i ta, ten tutaj budynek, mm, obok, e, nie wiem, nie wiem, czy to jest budynek, czy ten jest A, czy ten jest B, nie wiem. No, powiedzmy, że to jest A, to jest B. E, naprawdę fajnie, że ten budynek, no, się ciekawie wkomponowuje. Dla mnie pasuje nawet i do tego budynku. Co oczywiście tutaj, e, na plus. Według, w ogóle, w, w ogóle według mnie Mennica Legacy Tower jest budynkiem, o którym tutaj powinno mimo wszystko się mówić. I fajnie, gdyby powstała taka, taka jaka jest na wizualizacjach.
A więc przechodzimy do następnego budynku. Stwierdziłem, że najpierw wam powiem o Sparku, ponieważ ta inwestycja powstanie później, natomiast jest już w budowie. Natomiast jest już w budowie. Mi się wydaje tutaj, że ta budowa może przyspieszyć po tym, jak Skanska wybuduje Generation Park. Dla mnie budynek Spark jest naprawdę budynkiem fajnym, ponieważ jest to przedstawienie budynku, który jest, ma prostą bryłę. Tak samo jak Generation Park, ale o Generation Parku dołożę coś za chwilę. Swoją drogą tu mi się wydaje, że to jest Generation Park, nie wydaje mi się, tylko raczej na pewno to jest Generation Park, nie ma tu Warsaw Spire, ale jest Generation Park. Zawsze coś. No więc dla mnie Spark to jest przedstawienie, przynajmniej według wizualizacji, budynku, który ma bardzo prostą bryłę, ale ma bryłę, ma bryłę, która jest otoczona czymś ciekawym. Prosta bryła, ale otoczona bardzo ciekawą, fajną elewacją. Ta elewacja naprawdę może się sprawdzić. Ten budynek wygląda dobrze. Szczególnie tutaj z tej orientacji mi się on naprawdę bardzo podoba. Jak widać, elewacja naprawdę fajna. Tutaj dobrze, że mamy takie zróżnicowanie. Układ budynków także fajny. Wszystko naprawdę według mnie, jeżeli chodzi o Spark, jest dobrze. Natomiast tutaj, jak wiemy, no przez ojejku, długo będziemy musieli czekać na Sparka. To od razu mi zapadło w pamięci, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, ale tak jak mówię, no najpierw Generation Park tutaj na dwa tysiące siedemnasty rok, no to potem jeszcze e, mają ten, tego Sparka, no ale Skanska tutaj dużo rzeczy robi akurat. Też całkowitą widzicie siedemdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych, nawet nie ma tutaj na jego temat bardzo dużo informacji. No i co? Tej plany dostarczyłem, ja mogę się pochwalić, he, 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 nie no, dostarczyłem, widziałem plany. Tak one oto wyglądają. Tutaj tylko wiedziałem, że to są plany, szczerze mówiąc, i stwierdziłem, że dodam na Urbanity. No więc tutaj, jeżeli chodzi o to bryłę, za bardzo nie będę się wypowiadał. Ciekawie to wygląda. Ogólnie mówiąc. Bryła naprawdę fajnie, że jest prosta, ale ona będzie przedstawiała to, że nie tylko bryła prosta e, może być brzydka. Więc e, tutaj będzie ta, e, taki naprawdę fajny klocek, ale dobrze wykończony. No więc Sienna Towers, tutaj po prostu tak się nie o tyle może coś śpieszę, co po prostu mi się wydaje, że nie trzeba aż tak dużo mówić o całym tym, o tym wszystkim, no. E, tym Sparku. Naprawdę budynek mi się bardzo podoba. Sienna Towers, no więc Sienna Towers. Sparku nie powiedziałem, że ma mieć sto trzydzieści metrów, może powiedziałem. Budynek, który mi zapadł w pamięci, ponieważ jego rozpoczęcie budowy miało miejsce trzydziestego pierwszego grudnia. Pamiętam, że już byłem wkurzony. Eee, to chyba było nawet i przy tym, tak, to było przy tym, kiedy wrzucałem odcinek Polskiej Wieżowce. Eee, ten taki, e, może niektóre osoby wiedzą, Odcinek, jakby on tak, jakby go tak przedstawić. Najwyższe budynki w Polsce, tak, najwyższe, chyba tak, nie pamiętam jak to się nazywało. Polskie wieżowce ponad sto metrów, chyba tak. No dobra. I trzydziestego pierwszego grudnia się zaczęła budowa Sienny Towers, czyli już pół roku się buduje. Jeżeli chodzi o to, wiadomo, co oni tutaj robią, no to trzeba przyznać. Robią dużo. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o te, te zdjęcie, widać, że przynajmniej coś, jakaś jest tutaj robota, no. Jeżeli chodzi o to, co myślę o Siennie Towers, wydaje mi się tutaj, że jest to projekt kolejny, przedstawiający, mi się wydaje, to będzie taki typowy, typowy, typowe będą to takie bliźniaki, ponieważ mają mosty, to jest naprawdę według mnie inwestycja, która może być kolejną fajną inwestycją. Dla mnie, ja się, no, kolejna, szczerze mówiąc, naprawdę pomysłowa elewacja. Wszystkie te budynki mają naprawdę pomysłowe elewacje, no. No ale dobra. Yy, kolejna naprawdę mi się wydaje dobra elewacja. Przede wszystkim budynek. Naprawdę, no sto trzydzieści metrów. To już w tym okolicy Ronda Daszyńskiego jest wysokie. Ale to, co jest ważne, te mosty, one naprawdę będą bardzo fajnie wyglądały, bardzo dobrze. Eee, no i co tutaj mogę więcej mówić? Naprawdę inwestycja dla mnie fenomenalna, nazwałbym to pod tym względem, że naprawdę to tutaj e, nazwijmy, że fajnie wygląda. Natomiast czy tutaj mogę coś więcej na ten temat mówić? Tego e, nie wiem, czy by tu jeszcze coś powiedzieć. Oprócz tego, że elewacja jest naprawdę dobra, e, wysokość też jest naprawdę bardzo fajna. E, mam nadzieję, że to oczywiście, że Sienna Tower się ukończy na ten dwa tysiące dziewiętnasty rok, chyba podejrzewam, że miał być kiedyś. Nie no, nie mamy daty zakończenia. Eee, czy się tym interesuje, kiedy się ukończy, tego nie wiem, bo ona równie dobrze może się skończyć w dwa tysiące dwudziestym roku i szczerze mówiąc bym się tego nie zdziwił. No i tak, o czym wam mogę jeszcze powiedzieć? No, jak wiecie, kiedyś o, kiedyś, kiedyś to miało wyglądać ze Skylinerem. I ta wizualizacja, swoją drogą będę musiał wam zaraz pokazać starą wizualizację Skylinera. W sumie w ogóle Sienna Towers, jak widać od samego początku, miała podobny, nazwijmy to, namysł, podobnie miała wyglądać, więc tutaj, jak widzimy, nie najgorzej wszystko. I ogólnie kiedyś to Sienna Towers tak się miała komponować z yy, Skylinerem. No i co? No i mi się wydaje, że to jest wszystko na ten odcinek. Powiedziałem wam te wszystkie rzeczy. Takie mi się wydaje moje przemyślenia na ten temat. Teraz ostatnie takie ogłoszenie parafialne na temat odcinków. Postaram się w weekend wrzucić odcinek z budynków, które niestety nie powstaną w Warszawie, w sensie niestety, no, które miały postać, ale Ale dupa nie powstaną. No i tak, jeżeli chodzi jeszcze o jedną rzecz. Dlaczego tak niektórzy, niektórym może się to nie spodobać, mm, dziwić, dlaczego ja tak ciągle mówię o tych elewacjach, o tym, o fajnie, że się różnią. Eee, szczerze mówiąc, dla mnie w Warszawie już jest tak zróżnicowana architektura i nie mówię o tym, że to jest źle. Dla mnie w sumie dobrze, że to coś się różni i szczerze mówiąc dobrze naprawdę, że te budynki są różne, bo gdyby wszystko było takie samo, bo byłoby to szczerze mówiąc nudne. A więc cieszę się, że tutaj w Warszawie będzie można zobaczyć naprawdę gamę różnych, no, bardzo wiele różnych tutaj elewacji na budynkach, ale dobra, już zakończam ten temat. Mi się chyba pozostało, szczerze mówiąc, tylko z wami pożegnać. No to co, no to, no to do zobaczenia. Cześć. Cześć. No to, no cześć. Cześć. Pa, pa.